Dobra, Rembol, tylko ja nie wiem, czy ty mrugniesz, czy nie. Dobra, trzy, cztery.
Ja nie mogę, znaczy...
Ale to prawdziwy Rembol, ja pierdzielę. Ej, to jest prawdziwy Rembol, co jest?
Ja nie mam z nim szans!
A wy się opierniczacie.
Nie no, to będzie hit internetu! Dawno się nie poryczałem ze śmiechu na Zagubionym. Ostatni odcinek! Ostatnie komentarze, serduszka! Pu, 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 pa! Wahoo! Oczywiście tak jest, do przodu, dwie godziny temu, cztery, pięć, sześć! Sześć nie było. By Klaudusia, Manie, Karmelix, Karmelix, dzień dobry, lepszy dzień! W końcu macie tak filmik, mamy to! Rozgrzeweczka przed kolejnym odcinkiem Zagubiony w internecie. Mam nadzieję, że nie poserduszkowałem tutaj niechcący jakiegoś nieprzyzwoitego komentarza, ale takich nie ma, bo wy wspaniałe komentarze dajecie. Ostatnio zaczynam być bardziej dumny niż byłem wcześniej, ale to jest słaby wynik, musi być więcej. Ja się tym karmię, to jest moja energia, potrzebuję tego, tego tu potrzebuję. Tego tu potrzebuję. Tu, tu, tutaj tego, ty! jeden trzy już mamy. Czy to się już zaktualizowało? Jeszcze się nie zaktualizowało, byki! No ale z moich skomplikowanych kalkulatorowych obliczeń wychodzi na to, że skoro mamy jeden trzy, to przegoniliśmy Cypisa i T V gry kropka p, nie bez kropli, P L. Czyli mamy miejsce gdzie... Dobra, nie chwalmy północu przed zachodem zachodu. Poczekajmy jeszcze. Myślę, że w kolejnym odcinku już będziemy mieć wszystko jasno, ładnie, klarownie, ale myślę, żeby jeszcze podbić, mocniej zrobić, potrzebuję więcej subskrypcji. Ja się bardzo cieszę, jak widzicie, mam na sobie nową wersję koszulki. Elo mordo, a z tyłu, moi drodzy. Ej, takie wzory, zobacz. Widzisz? Czemu ja się tak garbię? Proste plecki, tak? I zobacz, zobacz. O, cyk, cyk. O, jedziemy. Także zrobiliśmy specjalną wersję dla gamerów, bo gamerów też mam jako widzów, widzów gamerów też. Mam nadzieję, że gamerowcy, mordeczki będziecie szczęśliwi. Oczywiście ten wzór został zaprojektowany przez jednego z was na konkursie z Discorda chyba tam w sierpniu, we wrześniu. Do tej mordy powędruje koszuleczka. No i myślę, że już w ciągu jednego, dwóch tygodni na pewno się pojawi na sklepie, także serdecznie zapraszam. Mamy wspaniałą informację, wrócił internet, wszystko opłacone, już mi nikt nie będzie pluł w twarz. Lecimy!
Show your face if someone
Show your face someone to your man, yeah.
touches your man.
No ta twarz mnie troszeczkę tutaj przeraziła. Ale zobaczcie to spojrzenie. To jest prawdziwa miłość, a miłości się nie wybiera. Chłopie, co jak co? Nie radzę ci zerwać z tą kobietą. Widać, że bardzo cię kocha. Ciekawe, jak oni do siebie mówią w zdrobnieniach, tak żeby było miło drugiej osobie. Zdaje mi się, że ona mówi swojemu chłopakowi: schrupałabym cię, kruszynko. <laughs> Nie wiem czemu, ale tak mi się kojarzy. No to jest straszne. Ale widać, no, no nie będziemy tutaj, to, to jest miłość. Życzę wam szczęścia, zdrówka, pomyślności i wszystkiego.
Pterodinktyl! Ooo! Spiszczało mnie gdzieś w potlicy. Bębenki uszne. Kupno. Jak odetkać zatkane ucho? Rozumiemy, że zatkane uszy potrafią irytować. Stan ten nie tylko pogarsza słuch i przeszkadza w codziennym życiu, ale może również prowadzić do trwałych uszkodzeń. No to już mamy y, permanentne uszkodzenie bębenka usznego przez te wasze filmiki. Przyczyną zatkania ucha może być oglądanie chorych filmików Maćka. Tak, także nie polecam oglądać moich filmów na słuchawkach, na głośnikach też. Najlepiej wyłączyć dźwięk albo w ogóle film, komputer wywalić przez okno. Wtedy nie będzie ryzyka, że pogorszycie sobie swój słuch.
Dwa jabłka, kiełbasa, dwa bułki, kiełbasa.
Ej! Ty, bo dziurę w podłodze zrobisz, kolego! Na pierwszy rzut ucha to nie jest nic takiego, ale jak wsłuchacie się w tekst rzeczywiście. Dwa jabłka, kiełbasa, dwa bułki, kiełbasa, dwa jabłka. Dwa jabłka, kiełbasa, dwa bułki, kiełbasa. Tyry, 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 ty, ty. Tyry, tyry, ty, ty, to była reklama płatków. Jest! I za chwilę ojciec z mlekiem wróci. To jest to! Stary mraz. Nie wytrzymię, no spójrzcie na jego łeb.
Chuj kurwa w te reklamy jebane.
O cię panie. Dawno się nie poryczałem ze śmiechu na Zagubionym. Dziękuję, dziękuję za ten film.
Zanim przejdę do czytania, powiem Wam, że koniec retrogradacji em, Wenus e, oraz retrogradacja Merkurego
Retrogradacja Wenus! Edukacja na wysokim poziomie. Oglądając moje filmy będziecie mieli lepsze wykształcenie niż na jakichkolwiek innych uczelniach, studiach. Polecam się na przyszłość. Ruch ciała niebieskiego, które pozornie obraca się lub porusza po orbicie. My trafiliśmy na jakąś y, przepowiednię czy astrologa? <laughs> Astrololog.
Wenus e, oraz retrogradacja Merkurego przyniosła naprawdę Hardkorowe zmiany w ogóle w relacjach, widzę to po poprzednich znakach, zobaczymy, jak będzie u Was. Koziorożce mają ciężki rozkład, słuchajcie, tutaj widać wychodzenie ze związku.
Aha, czyli wychodzi na to, że jak nie jestem koziorożcem, to już nie wyjdę z związku. A co, wodnik albo kominiarz, to, to, to już nie może wyjść ze związku?
Widać tutaj złamane serce, kłótnie za Wami. Jeżeli jesteście kobietą, to było to ze strony faceta i
Przerąbane jest to, że jak ktoś czyta takie karty i człowiek się z tym utożsamia, to zaczyna w to wierzyć i przez tą wiarę sam doprowadzać do takich rzeczy. No wiadomo, niektórzy lubią ko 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 kozy, niektórzy lubią o owczarki niemieckie, ale pamiętajcie, że to wy decydujecie, jaką kartę se rozdacie i jaka karta wam z talii wypadnie. Jak macie puszystą talię, to może być ciężko. Wtedy tasujecie karty i zrzucacie trochę tłuszczu z talii, przez co jesteście jeszcze grubsi. Czy to miało jakikolwiek sens, to co ja powiedziałem?
po prostu, nie wiem, kupcie sobie coś, poprawcie sobie humor.
Moi drodzy, ja wam dzisiaj też tutaj, tak, z kart wypowiem, wyżyczę. To jest Wenus. Wrzesień, Pluton. Nie radzę korzystać z mojej kauty, ponieważ możesz sobie połamać zęby. To jedna sprawa. Tutaj mamy Merkury. Moje życie będzie smaczne jak piernik i twarde jak biernik. To jest zbyt dla mnie skomplikowane, jestem za głupi na takie rzeczy. Myślałem, że głowa mi się urwie i to jest nuta z tego nowego trendu, który już oglądaliśmy. Dawaj! Danuta o sześć siedem! Dobrze, Danuta! Widać, że jest na bieżąco, trendy, tutaj wszystko obcykane.
Mrugam ci okiem, dziś na parkiecie, tanecznym krokiem idę do ciebie.
Szczerze to współczuję, że musiała tyle czasu poświęcić przy tym TikToku. Nauczyć się tego tekstu, to już połowa dnia schodzi. Ale nie ma co gadać, moi drodzy. Pamiętacie ten film? Oczywiście, że pamiętacie. Też było go ciężko nagrać. Ej, wychodzi na to, że w tych czasach najbardziej siadają filmy, gdzie nic się nie robi. Ej, serio, jakbym nasrał na panele, to by się to lepiej klikło? Może spróbuję. Muszę pomyśleć, bo to ciężki decydation.
Pokaż kurwom jebany.
Nie! <laughs> Dobrze, o to chodzi. Ej, no kto by z was nie poszedł na taką imprezę?
Tworzymy na chacie,
Nowa nuta na kanale Okonik T V.
a wy się opierniczacie.
Nie no, to będzie hit internetu! <laughs> Dobrze, uwielbiam takie rzeczy. Okonik T V, jest kanał. Zobaczmy, gdzie jest ta nuta. Czy to jest to?
Yo, siemanko, z tej strony Okonik T V i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj ze mną jest Janżen.
A dzisiaj nagrywamy specjal na tysiąc subów. Przygotowaliśmy oczywiście pytania.
Jen, jak mi się przypomniały stare czasy. Ej, no kurde, nie, no łapa od razu, pyk, do góry, sto pięćdziesiąt. Niektórzy by się z tego śmiali. Ten ziomek za kilka lat też się będzie z tego śmiał, tak jak my się śmialiśmy z moich ostatnich filmów. Ostatnich dziesięć lat temu. Ale to jest fajne. Chciałem właśnie na taki kanał trafić i zobaczcie, przyszło. Ej, ty chłopie, bo koziorożca tam se wydłubiesz za chwilę.
Kiedy będę planował wypuścić swoją płytę? E, płyta będzie no tak około za miesiąc. Mamy już no niedługo połowę piosenek w płycie.
Płyta wychodzi! Okonik, skontaktuj się ze mną, błagam, bo ja chcę dostać twoją płytę. Chociaż czekajcie, zobaczymy.
Toyota Supra na torze, nawet nitro ci nie pomoże.
Eee.
Gdy stare baby się gapią, mówią o mój Boże.
Ej, dobrze. Ej, cholercia, szkoda, że nie zrobiłeś teledysku, byku. Daję mu suba. Dlatego, że on mi przypomina, no mnie dziesięć lat temu. Chłop nagrywa wszystko, co mu do głowy wejdzie. Piosenki, vlogi, ocenia polskich youtuberów minecraftowych, nagrywa jakieś gry, no kurde, syćko tu jest. Jestem twoim fanem, Okonik T V. Siano, robimy se hajs.
Dwusetki, pięćsetki, sześćdziesiątki, siedemdziesiątki, ile tego kurde jest? Ile tego kurde jest? No nie wierzę, tego jest. No przeliczamy, przeliczamy i nie możemy się
Ej, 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 szanuj pieniążki. Potem zabraknie ci na frytki. Tysiąc subskrypcji i już od fejmu odwala, no. <laughs>
Liczamy kalkulator, ile tego jest? Ile tego jest? Na kalkulatorze nawet nie ma takiej liczby. Ile tego jest?
Ej, ej, ej!
No to ja nie wiem. Mamy tyle jest.
Ej, ej, ej!
Co zrobione tutaj jest?
Ojej, ej!
Ile tego jest? Co to jest? Co to jest? Ile tego kurde jest? No ja nie wiem ile jest. Robimy tu hajs i tutaj chyba nutę w sumie jest.
Ej, kurde, uwielbiam tego człowieka. Fan numer jeden od dzisiaj jestem ja. Czekam na płytę. Ty, Waster wygląda trochę jak Konopski, nie?
Ale to jest takie proste.
Takie rzeczy są w ogóle możliwe, że ktoś jest do kogoś podobny?
Ale zarazem też mega fajne.
Ej, wyślijmy mu donajcika, co? Dobra, powinno przejść za chwilę.
I'm a Trumpster, motherfucker.
Jest! Wolę nutę ma! Ej, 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 ej!
trzysta złotych. Hej na rozwój.
Walka na wzrok? Kto pierwszy mrugnie?
Kurczę, ale...
<laughs> Nie będziemy jak to trollować.
Robimy na spokojnie.
Ty, chłop nie mruga!
Więcej hejsu dla ciebie będzie.
Ej, nie dam rady, już mi, już mi oczy schną!
Ja zacznę przygotowania robić już od nowa.
Czy ty możesz? Jest! <laughs> Opłacało się walczyć do samego końca. Czy się...
Mętlik w głowie, czy to jest prawdziwy Rembol i on tak dla beki napisał hej przez C H i na rozwój przez U, U otwarte.
Co, co, że dla beki od razu?
Po pierwsze, a po drugie, graficzek odśwież live'a. A po drugie to co się w tym momencie aktualnie właśnie wydarzyło.
Nie mam pojęcia. Robimy walkę na wzrok. Dawaj, walka na wzrok. To pierwszy mrugnie robi fikołka. Dobra, zobaczymy, czy się podejmie.
Dobra, Rembol, tylko ja nie wiem, czy tym również, czy nie. Dobra, trzy, cztery.
Ja nie mogę, znaczy...
Ale to prawdziwy rembol, ja pierdzielę. Ej, to jest prawdziwy rembol, co jest?
Ja nie mam z nim szans! Już było ciężko, jak on nie robił tego specjalnie!
Co jest?
Oczy mi wypala!
Jeszcze jest walka, kto pierwszy mrugnie, no nie.
Aaaa! Wypala mi gałki oczne, czy ty możesz?
Ja pierniczę.
<laughs>
Naprawdę.
Nie mogę!
Ja nie wiem, Rembol, ty możesz mnie teraz prankować, może ty już mrugasz sobie w najlepsze, ja to trzymam dalej.
Nie! Nie prankuję! Wygrałeś! Ja pierdzielę! Chłop, co ma oczy ze stali, nie? Dla mnie to wszystko.
Ty, Rembol, naprawdę <laughs> również mega dziękuję i co jest? Mega bardzo, bardzo ci bardzo dziękuję i pozdrawiam twój odcinek w takim razie, bo chyba coś tutaj tak leciutko śmierdzi. <laughs>
Aha, że co, że się nie myłem już.
Bardzo, bardzo wdzięczny.
Ja też pozdrawiam.
Ten mi powie, że jeszcze się nie myłem.
Serducho, żółwik, beczka, pyteczka, paróweczka. Bardzo dziękuję, serio, naprawdę mega.
Ja również dziękuję, mordeczki, za obejrzenie tego odcinka. Przygrałem, także muszę zrobić fikołka. Zrobiłem, jestem w porządku. Mam nadzieję, że się spodobało. Oczywiście łapa w górę i wbijajcie na sklep rembol kropka p l, a my widzimy się już jutro o godzinie szesnastej. Trzymajcie się, bless!